I kolejny motocykl, tym razem Honda C B R. Sobie dokładnie zobaczę. C B R sześćset pięćdziesiąt. Ona ma w dowodzie siedemdziesiąt kilowatów i to jest maksymalna moc, którą może mieć motocykl, którym możemy legalnie zblokować moc do trzydziestu pięciu kilowatów i musi mieć dokładnie trzydzieści pięć kilowatów, bo inaczej też legalnie tej blokady nie zrobimy. Przypominam, tysiąc siedemset złotych taka blokada kosztuje, a żeby zgłosić pojazd, trzeba wysłać do nas zgłoszenie na husator myślnik serwis kropka p l w zakładce, zakładce zgłoś pojazd.